Zapraszam Was na krótką rowerową wycieczkę Rometem Wagantem. Dobra, Dawko.
Ty, ale nie gadaj, to też jest dobry patent.
Witam wszystkich na mojej przejażdżce. Jesteśmy w Brodnickim Parku Krajobrazowym. Tutaj mój Romet Wagant i zmienione opony na opony firmy Schwalbe. Schwalbe. Szerokość czterdzieści dwa. Jeszcze trochę miejsca jest, nawet by trochę szersze weszły. Ale to już w następnym roku sobie wsadzę szersze. Dobra. Ominąłem odcinek asfaltowy, którym musiałem dojechać jakieś pięć kilometrów. No i jedziemy sobie szutrami. Eee, dzisiaj chciałem zobaczyć, jak w tej kamerce GoPro wygląda Full H D. Dzisiaj jesteśmy w, w mniejszej rozdzielczości z profilem koloru flat, czyli do pokolorowania. Trochę powiększę wideo do, do dwa przecinek siedem K, żeby YouTube wrzucił najlepszy kodek, żeby była lepsza jakość. Ale zobaczymy, jak te Full H D wygląda i w trzydziestu klatkach. Yy, założyłem osłonę przeciwwietrzną, a dokładnie jakiś tam kawałek futerka z kurtki. Opiąłem to, opiąłem to gumką. No i zobaczymy, jak będzie z dźwiękiem, bo ogólnie czuję fajnie, fajnie mi dmucha po twarzy. Że po lewej mamy jezioro Partęczyny. Spróbuję tam dojechać. Dobra, jak będzie jakiś skręt w lewo, to pojadę w lewo. Bo jestem praktycznie na wysokości jeziora. Po lewej mamy jezioro jakieś osiemset metrów. Aha. Zaraz. Zaraz mi się kurtka wkręci. Wziąłem kurtkę, bo pogoda jest taka niepewna, jest pełno chmur. Co chwila pada. Taki spontaniczny wypad, nie planowałem tego. No i te, muszę dopracować te, te włosy z tego, tej osłonki przeciwwietrznej. Mogą czasami wchodzić w kadr. Muszę tego pilnować. Ośrodek wczasowy. Na skarpie. Kurwa, znowu, znowu kurtka. Kurtka na dół. Woda do góry. Mam nadzieję, że teraz się będzie trzymać. A w sumie nie powiedziałem, bo powiedziałem, że wymieniłem opony, a nie powiedziałem, jak się sprawują, bo wymieniłem opony, bo w tym Wagancie były opony szosowe, a Ja, że lubię pojeździć sobie trochę właśnie po takich trasach. Po prostu chciałem bardziej terenowe opony. No i szczerze polecam. Nie odczułem żadnej różnicy w toczeniu między tą szosówką a tą właśnie ala trekkingówką. Także o, tu już się zaczyna miękki, lekki piaseczek. Opona bez problemu się prowadzi, tylko zauważyłem, że z przodu musi być troszeczkę mniej powietrza. Bo jak no ona pompuje tak ostro, no to, to ten bieżnik tak się nie, nie dopasowuje do tego terenu i dosłownie rzuca na wszystkie strony. No i muszę pilnować te włosy, żeby nie wpadały w kadr. Ja chcę jechać nad jezioro. Wjeżdżamy w jakąś zarośniętą ścieżkę. Piwo wypili, ale zostawili. Butelki puste. O, nawet wydaje się ciepło. Jezioro Partęczyny. Ogólnie to chcę okrążyć to jezioro, ale nie wiem, czy starczy mi baterii i karty. I czy ścieżka pozwoli, bo tu widzę trochę się zaczynają chaszcze. Kurde, masakra. O, ale mamy objazd. Ua! Kurde, kolejne drzewo. Wow! Woda mi spadła. Abym się wpieprzył w tą dziurę. Dziurę. Zapadlisko w sumie jakieś.
Ścieżka ciekawa, nie jest typowo rowerowa, tylko jakieś tu turyści udeptali. No, jakiś mostek. I kolejne drzewo. Jakiś kolejny ośrodek, ale nie wiem, czy tu w ogóle mogę być. Mam nadzieję, że się nie będę musiał zawracać. Ups. Niestety, ale muszę się zawrócić. Dobra, ale gdzie ja jestem? Aha, no dobra. Jedziemy w lewo. A jak widzieliście, w tym ośrodku yy, tylna opona na piachu mi się zapadła. Ona jest po prostu za wąska. No i niestety, ale musiałem się poddać. Przód jeszcze jako tako trzymał, ale z tyłu jak mam mniej powietrza w oponie, już raz dętkę przebiłem. Że musi być trochę więcej, ale jak jest więcej, no to niestety nie ma tej przyczepności. Teraz w lewo, w prawo. To jedziemy objechać to ścieżką nad jeziorem. Tylko czy to jest ta ścieżka? Chyba ta. I zjazd. Uuu.
Wow. No i znowu zgubię wodę. O, teraz będzie bajka. O, jaki konkretny zjazd. Cisza, spokój. No ale nic, czeka jeszcze mnie taka droga. Kurde, błotnik mi coś lata. I hałasuje i mnie wkurza. Jak woda, trzyma się. Kury. No chociaż łyka, bo jeszcze się nie, nie, nie napiłem. Pierwszy raz jestem na tej ścieżce. Tak człowiek zawsze się trzyma tych utartych ścieżek. Pewno musimy skręcić w lewo, bo teraz oddalamy się od jeziora. Tam jeszcze była jakaś ścieżka. O Jezu, jak to się rusza. Elegancko. Uff. Bo tam ta zarośnięta ścieżka to było to. A nie dojedziemy, zobaczymy. Jakiś zaginiony świat. Mam nadzieję, że nie spotkam żadnego mamuta albo dinozaura. Na pewno jak zobaczę skrzyżowanie, to muszę skręcić w lewo, bo teraz to się konkretnie oddalam od jeziora. Już praktycznie nie ma drogi. Ach. Dobra, ja się wyłączam. Ja właśnie jestem po pięciusetmetrowym podjeździe i teraz tą drogą utwardzoną musimy dojechać do... Nie wiem, na mapie wygląda to jak jakiś mostek. Także yy, ja oszczędzam baterię, a będzie coś ciekawszego się działo, to włączę. Widzimy się na mostku.
Fajny zjazd. O, jest i mostek. Wow. Kurde. W dobrym stanie to on nie był. Zobaczymy go. No ale most jest w fatalnym stanie. Samochodem bałbym się przejechać. Lecimy. Fajne bagienko. Kurde, ale naprawdę super. Sielanka. Dobra, ja cisnę pod górę. Do zobaczenia niebawem. Tablica upamiętniająca pracowników leśnych i ich rodzin w dniu siódmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozstrzelanych przez faszystów w odwecie za polskość. Niech pamięć o tym pośród tych sosen żyje na wieki, a potomnym przestrogą będzie. Brać leśna. A tu te sosny. Irena, lat siedem. Janina, lat dziewięć. Masakra. Dobra, moja mapa mówi mi, że mam jakieś dwieście metrów tą drogą i będę na żółtym szlaku, nie wiem, chyba pieszym. A następnie na końcu tego szlaku jest szlak zielony, tylko trasy żółte znakuje się krótkie szlaki łącznikowe, czasami też dojściowe. Zielony oznacza szlak doprowadzający do charakterystycznych miejsc. Zawsze zapominam te kolory. No i piach znowu mnie pokonał. Skoro jest to żółta ścieżka, ale turystyczna, w sumie nie wiem czy rowerowa, ale chociaż powinna być jakoś utwardzona. Chociaż jakieś kamyczki. To nie. Leśnicy musieli pociągnąć trasę prosto przez najlepsze piaski. O, i tu już są kamyczki. Kurde, no wkurza mnie ten błotnik. Pewnie go będzie mocno słychać. Dobra, ja się rozłączam.
Włączę kamerkę, jak będzie coś ciekawego, bo mam tylko jedną baterię. No i miejsce na karcie też już się kończy. Już do zobaczenia nie, niebawem. O! Wow. O. Czyli podejrzewam, ten mostek był tą ciekawą rzeczą na tej zielonej ścieżce. A ja jadę, jadę dalej. Rozpad martwego drzewa może trwać nawet sto lat. W lasach pozostawia się część drzew martwych jako miejsce życia flory i fauny. Suche konary drzew stanowią miejsce czatowania drapieżnych ptaków czyhających na swe ofiary. Aha, no dobra. Kolejna tablica informacyjna. Jezioro Wielkie Partęczyny, ślady żerowania bobrów. Aha. Ścieżka dydaktyczna. Już trochę trasę zrobiłem, bo ogólnie to byłem tam gdzieś. Tam, tam, tam już objechałem tu prawie. Już jestem przy końcu. Już moje GoPro prawie umiera, ale zobaczcie, tu jest ścieżka. To wygląda tak, zalane. Ja mam nadzieję, że górą przejadę. Jest tu milion komarów, które chcą, chcą mnie zjeść. Mam nadzieję, że się nie wpieprzę. Wow. Wow. Ciekawie. Kurde. Chciało mi się kamerkę poprawiać. Zobaczcie, jakie widoki. Coś pięknego. Dobra, idziemy. Skręt w lewo. Już będę kończył, bo ta zielona ścieżka, ona zaprowadzi mnie prosto do asfaltu. A potem asfaltem prosto do domu. Dzięki, że byliście ze mną. Pamiętajcie, żeby zakupić, jeżeli nie macie, to obowiązkowo bidon do swojego rowera, bo woda na bagażniku potrafi nieźle wkurzać. Dzięki za oglądanie i na razie.